Do wspaniałej kolekcji klasycznych filmów Walta Disneya dołącz animowane arcydzieło Aryskotraci.
Zaczynaj, maestro!
To opowieść o Duchessie i jej trzech słodkich kociakach. Porwanych i porzuconych na francuskiej wsi przez lokaja, który chciał zawładnąć ich majątkiem.
Co się z nami stanie?
Los kociej rodziny zależy teraz od Tomasza, cwanego i wygadanego kocura,
Pomaganie pięknym damom to moja specjalność.
któremu podoba się piękna Duchessa.
Polecimy do Paryża na dywanie latającym.
Spotkasz wspaniałych bohaterów pomagających Duchessie i jej kociakom odnaleźć drogę do domu. Oto super kot Scott, pies Napoleon i Roquefort, wyjątkowa mysz. To niesamowita podróż, pełna przygód
Mamo!
Trzymaj głowę nad wodą, już lecę!
i miłości.
Twoje oczy są jak szafiry.
Aryskotraci to film z muzyką kompozytora takiego musicalu jak Księga Dżungli.
Wprawdzie to nie jest Beethoven, ale też niezłe.
Oto swingujący animowany klejnot dla całej rodziny.
Przybij piątkę, koleś.
Jazzowa ozdoba każdej kolekcji klasycznych filmów Disneya. Klasyka Walta Disneya Aryskotraci.
No to jest dobry żart, za dobry!